W Ludwikowicach Kłodzkich odbyła się impreza mikołajkowa, która pozwoliła dzieciom przenieść się w krainę Świętego Mikołaja. Impreza ta corocznie odbywa się w tym miejscu, jednak w tym roku ma wyjątkowy charakter i nową oprawę. Stworzona bowiem została Kraina Świętego Mikołaja, która pozwoliła poczuć magię tego wyjątkowego dnia.
W tym roku chcieliśmy coś innego. Chcieliśmy zorganizować naszym dzieciom wyjazd do krainy Świętego Mikołaja w Kołacinku. Okazało się, że trudności z noclegami, dostaniem się do niektórych komnat spowodowały, że postanowiliśmy przenieść krainę Świętego Mikołaja właśnie tu do Ludwikowic, aby te dzieci poczuły tę magię cudownego dnia związanego z właśnie Świętym Mikołajem. Kraina Świętego Mikołaja ma w sobie jak gdyby założenie główne, że dzieci mają się czuć jak w krainie bajki. A więc mamy tutaj komnatę Królowej Śniegu, mamy w jednym z pomieszczeń przygotowany dom Królewnej Śnieżki i siedmiu krasnoludków, ale oczywiście wiadomo, że wszystkie dzieci mają złe uczynki i my dorośli również, dlatego też postanowiliśmy zorganizować komnatę zapomnienia, gdzie musimy wyrzucić złe uczynki, zmielić je i od tej pory otrzymać certyfikat dobroci, czyli kolejne pomieszczenie to jest właśnie komnata zapomnienia. I na sam koniec, już jak mamy dobre tylko uczynki, wszyscy będziemy zaproszeni do komnaty Świętego Mikołaja. Czyli widać, tych komnat jest dosyć dużo i myślę, że każdy z naszych dzieciaków znajdzie tutaj coś ciekawego dla siebie.
Organizatorzy postarali się o to, by dzieci czuły się magicznie. Nie brakowało słodkości i prezentów, które Święty Mikołaj wraz z pomocnikami wręczał dzieciom.
No na pewno jest to bardzo szczególny dzień, zwłaszcza dla wszystkich naszych uczniów i podopiecznych tutaj Domu Pomocy Społecznej. Dzieci bardzo długo oczekiwały tego dnia, także jest to olbrzymie wydarzenie i rokrocznie u nas w szkole odbywa się zawsze bardzo hucznie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy sprawiać swoją pracą radość osobom niepełnosprawnym. Zadaniem pani Mikołajowej jest prowadzenie całej imprezy i już w drugiej części, czyli za chwilkę, wprowadzenie Świętego Mikołaja, na którego dzieci bardzo czekają.
Co byś chciał dostać od świętego Mikołaja?
Autko takie do jeżdżenia po korytarzu albo po tym. Na bawialni albo na jadalni.
Chcielibyśmy przybliżyć tą zimę nie jako surową, groźną, a taką ciepłą, która naprawdę chce przybliżyć dzieciom te przede wszystkim takie Dzień ten Świętego Mikołaja. No i żeby dzieci nie bały się zimy, a żeby korzystały tak samo jak z wiosny, lata, jesieni.
Jest to przepiękna impreza mikołajkowa tutaj w Ludwikowicach. Jeszcze na tak pięknej nie byłam. Pozwoliła mi przenieść się w świat bajki, w świat dziecka, stać się znowu małą dziewczynką. Jestem pod wielkim wrażeniem. Jest to naprawdę przepięknie przygotowana uroczystość dla dzieci tego ośrodka.
Wrażenia były wspaniałe, a dzieci bawiły się znakomicie. Przygotowane atrakcje sprawiły dzieciom mnóstwo radości, a uśmiech na ich twarzach był bezcenny.
Chcieliśmy po prostu gorąco podziękować naszym gościom, którzy przyjechali w tak ważnym dniu i chcieli chociaż kilka chwil spędzić z naszymi dziećmi. Ten słodki upominek niech zawsze przypomina, że my wszyscy potrafimy się świetnie bawić, że jesteśmy całym sercem oddani naszym dzieciom, a zachęcamy naszych gości, żeby coraz częściej przyjeżdżali do nas, żeby pamiętali o nas, że w Ludwikowicach jest Dom Pomocy Społecznej dla dzieci, że tam mieszkają dzieci, które najbardziej oczekują wsparcia i pomocy. Ta paczuszka od Świętego Mikołaja niech przypomina ten uroczy dzień z krainy Świętego Mikołaja.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.